Cześć widzowie, to poradnik, jak zbudować wyświetlacz góra i dół. Tutaj 3 na 3, tutaj, nie, tam, tutaj trzeba tak, tutaj też 3 na 3. W jakiejś odległości i ilość bloków tutaj stawiamy tak 3, tutaj raz, dwa, trzy i tak znowu 3 na 3. I tak to na razie wygląda. Gdy już to mamy gotowe, to z tyłu zatem dajemy tak. I tutaj trzy bloki, tutaj no, trzy bloki przerwy i znowu trzy bloki. I w tych pustych miejscach dajemy tutaj sticky pistony. Pyk, pyk, oj. Pyk. I tak to ma się prezentować. Pistony są gotowe, na niej dajemy redstone bloki. Tego nie trzeba niszczyć, bo to się też przyda. Potem patrzymy tutaj sobie i tutaj będzie góra i tutaj dół. Dajemy tutaj tak i jeszcze tak. I teraz tak, tutaj ja bym tutaj dał repeat, tutaj dwa repeat, tutaj repeater, jeszcze i tutaj repeater. No i to ogólnie trzeba poprowadzić tak, żeby te górne musi tutaj dojść do tutaj, a dolne do dolnego. Już trasę na dole zrobiłem, tylko teraz tylko tak: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tutaj na 15 dajemy repeater i 3, 4, 5, 6 i już mamy dół gotowy. Teraz musimy sprawdzić, czy to działa. I działa. Mamy dół. Teraz to samo z górą. To samo robimy tutaj z górną warstwą. No tutaj jest identycznie, no nie, tutaj nie trzeba nic zmieniać. Nawet tym samym, jeśli tutaj mamy repeater, to na górze też możemy tak dać. No i już możemy sprawdzić, czy działa. Czy góra działa? Działa. Czy dół działa? Działa. No i działa. I teraz można tutaj na przykład ściany dać i takie. U mnie się to tak prezentuje i teraz i tutaj patrzcie, i od razu mamy światło. No i pa.